No jest absolutna wolna amerykanka, ponieważ, ponieważ jestem gdzieś w Ubud na Bali i uwaga, mm, po prostu muszę transmitować, musiałem się zatrzymać, wysiąść z taksówki i uwaga, po prostu rozpocząć transmisję. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, z Bali, z Ubud. Jest tutaj godzina w tej chwili prawie dwunasta. Jest bardzo głośno.
To jest absolutna wolna amerykanka, ponieważ, ponieważ
I uwaga, e, jestem kompletnie <laughs> w dziwnym miejscu. Mogę tylko pokazać, jak tu wygląda. E, właśnie w Ubud, a pokazuję wam, jak to wygląda, ponieważ, tak jak powiedziałem przed chwilą, musiałem się zatrzymać teraz, ale widzę, że i tak jest problem z transmisją. Internet bardzo, bardzo rwie, jest niestabilny, bo lecę z telefonu, ponieważ nie zdążyłem dojechać do hotelu. Ale dobra, spróbujmy zrobić, co się da, może przynajmniej będzie słychać. Jest dzisiaj, moi drodzy, niedziela, pierwszy dzień października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Mamy już w Polsce jesień, a tutaj jest gorąco. Termometr pokazuje dwadzieścia dziewięć stopni. Natomiast ja nie wiem tak naprawdę, czy to w ogóle działa. Nie wiem, czy mnie słyszycie, czy mnie widzicie, ale czasami jest tak awaryjnie, tak jak powiedziałem, po prostu są tu takie niesamowite korki, że po prostu nie zdążyłem ponownie do hotelu, żeby wytransmitować klub, a byłem, uwaga, na spotkaniu u szamana, który miał wypędzić ze mnie, ma wypełnić ze mnie nieczystą, niedobrą, złą energię. Chociaż napiszcie mi proszę tylko, czy chociaż mnie słychać. Czy chociaż mnie słychać, bo jeżeli z dźwiękiem jest problem, no cztery G jest na dobrym poziomie.
Renia Lewandowska obchodzi dzisiaj urodziny. Happy birthday to you. Dla Reni Lewandowskiej. Natomiast e, niestety dzisiejszy klub będzie chyba jednak taki, że będę życzył Ci po prostu dobrego rozpoczęcia dnia. A ten dzień to pierwszy dzień października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, Dzień Polskiej Harcerki, Międzynarodowy Dzień Wegetarianizmu. Dobrze się składa, bo tutaj na Bali to tego jest sporo. E, Międzynarodowy Dzień Pracownika Ochrony Zdrowia, Międzynarodowy Dzień Osób Starszych, Światowy Dzień Ptaków, Międzynarodowy Dzień Muzyki, Dzień Kawy, Ogólnopolski Policyjny Dzień Odblasków i Międzynarodowy Dzień Walki z Wirusowym Zapaleniem Wątroby. Do końca roku zostało nam raptem dziewięćdziesiąt jeden dni, osiemdziesiąt jeden dni do końca jesieni, potem już zima. Dzień potrwa jedenaście godzin i czterdzieści minut i to tyle z tych informacji, bo teraz może być jeszcze jeden problem. Potwornie grzeje mi się komputer. Będę go musiał dać do cienia, a może teraz będzie jakoś tak lepiej. Ciekaw jestem teraz, czy może lepiej coś słychać i widać, bo przed chwilą widziałem, że rwało po prostu potwornie.